Zespół seniorów Mieszka Gniezno rozegrał 11. spotkanie rundy rewanżowej w Wielkopolskiej czwartej ligi. Tym razem przeciwnikiem biało-niebieskich był zespół Tarnovia Tarnowo Podgórne. W pierwszej połowie, która zakończyła się wynikiem bezbramkowym, żadnej z drużyn nie udało się uzyskać optycznej przewagi na boisku. Ta część meczu stała pod znakiem wyrównanej walki obu drużyn. Seniorzy Mieszka Gniezno w drugiej połowie zaprezentowali zgromadzonej publiczności na stadionie miejskim w Gnieźnie zdecydowanie inny futbol. Pierwsza bramka, a jak się później okazało jedyna dla Mieszka, padła w 59 minucie meczu. Jej autorem był Adam Konieczny. Niestety w 65 minucie padło wyrównanie. Jej autorem był ukraiński zawodnik w zespole gości Iwan Morozow. Do końca meczu gnieźnianie mieli jeszcze kilka sytuacji strzeleckich, lecz mimo doliczonego czasu gry wynik nie uległ już zmianie. Po tym remisie podopieczni Przemysława Urbaniaka nadal plasują się na trzecim miejscu w ligowej tabeli z 54 punktami. A już w sobotę 14 maja zespół seniorów Mieszka Gniezno czeka kolejne spotkanie mistrzowskie. Tego dnia biało-niebiescy udadzą się do Kościana, gdzie o godzinie 17 podejmowani będą przez zespół miejscowej Obry.